dwudziestego siódmego sierpnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam serdecznie, zapraszam na teledzień, w którym powiemy. Utonął w Widawce. Śmieciarka wjechała do rowu, dwie osoby poszkodowane. Pikieta nawołująca do odwołania ministra sprawiedliwości. W bełchatowskim minizo nowy mieszkaniec. Policjanci pod nadzorem prokuratora wyjaśniają okoliczności utonięcia pięćdziesięciojednoletniego mieszkańca Szczercowa. Jego ciało wyłowiono wczoraj z rzeki Widawki w gminie Szczerców.
Policjanci pod nadzorem prokuratury wyjaśniają okoliczności śmierci pięćdziesięciojednoletniego mężczyzny, który utonął w rzece Widawka. Wczoraj, dwudziestego szóstego sierpnia, około godziny dwudziestej drugiej, dyżurny policji otrzymał zgłoszenie o tym, że w Szczercowie, w centrum Szczercowa, przypadkowy przechodzień ujawnił pływające bez ruchu ciało człowieka. Jeszcze przed przybyciem policji zwłoki z wody wyłowili strażacy ochotnicy. Na miejscu policjanci wykonywali czynności pod nadzorem prokuratora. Zwłoki należały do pięćdziesięciojednoletniego mm, mieszkańca Szczercowa. Decyzją prokuratora ciało zostało zabezpieczone w prosektorium. W tej chwili będą trwały czynności wyjaśniające przyczyny tego tragicznego zdarzenia.
Najprawdopodobniej pęknięta opona była przyczyną utraty panowania nad pojazdem i wjechania do rowu. Dwie osoby, pasażerowie śmieciarki z obrażeniami ciała, trafili do szpitala.
Do zdarzenia doszło po godzinie dziesiątej w miejscowości Kącik. Kierowca śmieciarki nagle stracił panowanie nad samochodem i gwałtownie wjechał do rowu. Dwie osoby ucierpiały w zdarzeniu, zostały zabrane do szpitala. Nieoficjalnie wiadomo, że przyczyną mogła być pęknięta opona. Ruch przez kilkadziesiąt minut na tym odcinku był utrudniony.
Bełchatów jest jednym z miast na terenie kraju, gdzie wczoraj zorganizowano pod gmachami sądów happening, w którym uczestnicy domagają się dymisji ministra sprawiedliwości i jednocześnie prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry.
To pokłosie głośnej sprawy hejtu w internecie kierowanego przeciwko sędziom. Jak podał onet kropka p l, za sprawą miał stać wiceminister sprawiedliwości Łukasz Piebiak, który już pożegnał się z resortem. Organizatorzy wczorajszego happeningu domagali się dymisji ministra Zbigniewa Ziobry. Wczoraj w trwającej około godziny pikiecie przed sądem rejonowym uczestniczyło około dwudziestu osób. Jutro obradować będą radni powiatowi. W porządku obrad znalazł się między innymi punkt dotyczący uruchomienia nowych linii autobusowej komunikacji publicznej. Powiat występował o dofinansowanie czterech takich połączeń. Jutro z efektami starań zapoznają się radni. Jutro mowa też będzie o zasadach przyznawania stypendiów motywacyjnych dla studentów w nowym roku akademickim. Początek sesji o godzinie trzynastej.
Bełchatowskie minizo mieszczące się przy parafii pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Bełchatowie wzbogaciło się o nowego mieszkańca. Od kilku dni z narodzin nowego potomstwa cieszy się oślica Kola Hosanna. Jak wygląda uroczy maluch? Czy bliska jest mu natura osła? O tym opowiedział nam ksiądz Zbigniew Zgoda.
Nasza Kola oczekiwała rok czasu, bo bardzo długo czeka oślica, zanim będzie miała potomstwo. I narodziło się oślem, czyli on. To jest już czwarte jej z kolei potomstwo. Do tej pory były trzy ośliczki. Teraz ma osiołkę, było to piętnastego sierpnia. Ku naszej radości, kiedy mieliśmy taką uroczystość też i w parafii, i w mieście. Ja rano przychodzę, patrzę, a tu mały osiołek koło mamy stoi, bardzo dorodny. Jest charakterystyczny, bo ma takie umaszczenie po, że tak powiem dosłownie po ojcu, bo Kola jest czarna, a on jest taki brunatno-siwy. I to jest charakterystyczne, ja nawet nie wiedziałem, kiedyś mi jedna siostra, która pracuje w Afryce, powiedziała, że osiołki na grzbiecie mają krzyż. Ale że ta oślica była czarna, to nigdy nie zwróciłem na to uwagi. A teraz ten jest taki właśnie, taki ma kolor, że można taką czarną pręgę wzdłuż grzbietu i w poprzek zobaczyć. Czyli rzeczywiście taki krzyż jest, widnieje na tym jego, jego umaszczeniu.
Jest trochę uparty?
Nie, jest bardzo łaskawy i, i myślę, że, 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 że tak mu pozostanie, chociaż oślica jest czasami uparta, nie da nieraz się prowadzić i się zaprze. A on jest bardzo łaskawy i czeka, żeby go głaskać, także od samego początku jakoś tak bardzo jest zbliżony do ludzi i, i, i rzeczywiście czeka, żeby, żeby tam do niego podejść.
Ma już imię?
Jeszcze imienia nie ma. Zwykle to imię nadają dzieci i ostatnio właśnie nadawały dzieci, wcześniej jak były to oślątka. No oczywiście tej naszej Coli dali imię Kola Hosanna, a pierwszego września zapowiem i myślę, że ósmego września już będzie imię dla nowego <laughs> osiołka, który się pojawił w naszym mini zoo.
No właśnie, to mini zoo coraz yy, bogatsze.
Bogatsze, ale ja ograniczam nie, i ten osiołek myślę, że też tu nie będzie za długo, no jak tam już będzie mógł żyć sobie bez mamy, to, to myślę, że gdzieś go wydamy. No wiadomo, ze względu na, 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 na obszar tutaj są tylko dwie lamy, owieczki w tej chwili są jeszcze na wakacjach, wrócą niebawem. Także mamy trzy owieczki, dwie lamy, dwa oślątka i trzy kaczuszki. To na razie tyle.
Sprzyjające warunki tak naprawdę.
Tak, tak, tu są sprzyjające warunki. Zresztą na ogrodzie mamy takie płotki, możemy je przestawiać, także wpuszczamy te zwierzątka, także troszeczkę nam pomagają, bo po prostu tą trawę wyjadają i nie musimy tej, tego akurat fragmentu kosić, gdzie one są.
Mieszkańcy Bełchatowa mogą oglądać tego osiołka?
Tak, przychodzą i się już dowiedzieli, także przychodzą, oglądają. Tu jest taka brama, jak się wchodzi na ogród, jeśli ona jest otwarta, to wiadomo, że osiołki są wypuszczone, bo tak to jeśli jest zamknięte, to wiadomo, że tam już wieczorem zamykamy, czy rano niekoniecznie wcześniej musi być otwarte, ale jak jest brama uchylona, to też można śmiało przychodzić.
Od wczesnego rana z Jasnej Góry w drogę powrotną do domu wyruszyli dzisiaj pielgrzymi, którzy uczestniczyli w uroczystościach ku czci Matki Boskiej Częstochowskiej. Po mszy świętej wszystkie grupy zgromadziły się pod szczytem jasnogórskim, by razem jako jedna wspólna grupa, a nie jak to było w drodze na Jasną Górę w grupach czterech, udać się w drogę powrotną. Tę formę powrotu na własnych nogach wybrało sto trzydzieści osób. Za nimi szósty dzień pielgrzymowania. Jest gorąco, zatem trzymajmy za nich kciuki, by dotarli do Bełchatowa bezpiecznie. Pątnicy zawitają do naszego miasta w środę po godzinie osiemnastej. Ze względu, że pielgrzymi wracają w jednej grupie, zakończenie pielgrzymki przewidziano w tym roku w parafii Najświętszej Marii Panny Matki Kościoła w Bełchatowie na osiedlu Dolnośląskim.
W najbliższą niedzielę powiat bełchatowski świętował będzie dożynki. To święto plonów organizowane dla wszystkich mieszkańców powiatu co roku w innej gminie. Tym razem gospodarzem będzie gmina Zelów. O godzinie czternastej w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej rolnicy we mszy dziękczynnej podziękują za tegoroczne plony. Ceremoniał dożynkowy rozpocznie się o piętnastej trzydzieści na placu targowym w Zelowie. Wieczorem koncerty i atrakcje. Wystąpią zelowscy artyści, a także gwiazdy, między innymi afterparty.
To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.